Hej, cześć! Dzisiaj powiemy sobie o produktach, które choć łudząco do siebie podobne wizualnie, mogą mieć zupełnie różne zadania. Bohaterami dzisiejszego odcinka będą, jak widzicie w tytule, serum, ampułka i booster. I postaram się przejść po kolei przez te trzy formy kosmetyków i powiedzieć Wam mniej więcej, za co są odpowiedzialne. Najlepiej znane jest nam serum, jako to najdłużej obecne na rynku. Serum znaczy tyle co koncentrat, bo zawiera duże stężenie substancji aktywnych, takich jak witaminy, oleje, ekstrakty roślinne czy substancje nawilżające. Wnika ono w głębsze warstwy naskórka i jego zadaniem jest silniej odżywić, zregenerować czy nawilżyć skórę niż krem. Jego działanie jest dopasowane do konkretnych problemów skóry i posłużę się tutaj przykładem mojego ulubionego zresztą serum, czyli serum Róża Malina z Ministerstwa Dobrego Mydła. Ono ma za zadanie poprawić koloryt skóry, ujędrnić ją, sprawić, że będzie bardziej promienna i nawilżona. To jest serum o typowo olejkowej konsystencji, natomiast serum może mieć też konsystencję żelu czy emulsji. To w każdym razie jest lekkie, ale pozostawia na skórze taką jedwabistą warstwę. Wysoka zawartość substancji aktywnych w serum i ich dobra jakość często wpływają na jego wyższą cenę. Natomiast to, że ma skoncentrowaną formułę i wystarczy dosłownie kilka kropel, żeby efektywnie działało na naszej skórze, sprawia, że jego wydajność jest też dużo wyższa. Serum stosujemy na oczyszczoną skórę twarzy, wmasowując je okrężnymi ruchami, tak aby substancje aktywne miały szansę wniknąć głębiej w strukturę naszej skóry i tam działać tak, jak działać powinny. Po kilku minutach, kiedy serum się lekko wchłonie, nakładamy na nie krem. Oczywiście takie olejkowe serum jak to, które pokazałam, również nawilży nam skórę, natomiast działanie serum i kremu opiera się na troszeczkę innych zasadach i działa na inne struktury skóry, w związku z czym powinniśmy te dwa kroki stosować jako uzupełniające się w pielęgnacji. Moda na ampułki przywędrowała do nas razem z koreańską pielęgnacją. I słuszne jest skojarzenie z czymś aptecznym, z lekami, po pierwsze ze względu na opakowanie, które może być takie jak w przypadku serum, czyli buteleczki z pipetą, ale często ampułki wyglądają też dosłownie jak ampułki do robienia zastrzyków. Ale to skojarzenie jest słuszne również dlatego, że ampułki przeznaczone są do krótkotrwałego stosowania i to jest dosłownie taka kuracja dla naszej skóry, wtedy kiedy potrzebuje ona szybkiej poprawy swojego stanu. Po tych mniej więcej dwóch tygodniach możemy oczywiście podtrzymywać działanie ampułek na przykład dobrze dobranym serum. I właśnie tutaj troszeczkę nam się gubi narracja, ponieważ często właśnie w przypadku koreańskich ampułek są one z serum mylone. Ampułka w takim poprawnym rozumieniu to jest to, co powinno nam zostać z serum po takim jego odparowaniu. To znaczy to jest najbardziej skondensowana forma kosmetyku, zawierająca najwyższe stężenie substancji aktywnych, w związku z czym działa ona najsilniej, najefektywniej i nie powinna być stosowana przez długi czas. I ampułki również powinny być dopasowane do konkretnego problemu skóry, takich jak zmarszczki mimiczne, utrata gęstości czy nadmierne jej przesuszenie. Mam tutaj dwa produkty marki Uzdrowisko, które są określone jako ampułka booster.
Natomiast ja bardziej zakwalifikowałabym je do kategorii boosterów, a żeby powiedzieć dlaczego, to musimy wyjaśnić sobie, czym te boostery są. Booster to taka najnowsza forma z tych przeze mnie wymienionych, ponieważ to jest kosmetyk bardzo nowoczesny, który mocno wpisuje się w trend tak zwanych kosmetyków miejskich, czyli tych, które mają za zadanie ochronić nas przed właśnie typowo miejskim stylem życia, który czasami negatywnie odbija się na naszej skórze. Jak wiadomo, taki miejski styl życia przyczynia się do tego, że nasza skóra negatywnie odczuwa czynniki zewnętrzne, wśród których króluje niestety smog. Booster działa w precyzyjnie określonym miejscu, czyli w warstwie rogowej naskórka. To jest ta najbardziej zewnętrzna warstwa, która siłą rzeczy jako pierwsza styka się z zanieczyszczeniami, ale też z drobnoustrojami chorobotwórczymi, czyli z bakteriami, wirusami i grzybami. I w ten sposób tworzy nam taką barierę ochronną przed tymi czynnikami, które są dla naszej skóry niekorzystne. Ale także warstwa rogowa zapobiega odparowywaniu wody z naskórka i przez to bardzo dużo w takim korzystnym wyglądzie naszej skóry zależy właśnie od jej stanu. I booster ma za zadanie uszczelnić nam tą warstwę rogową, tworząc taką jakby dodatkową barierę ochronną. Dlatego powiedziałam, że bardzo wpisuje się w ten nowoczesny trend kosmetyków miejskich, ponieważ tworzy taką jakby tarczę przed tym, co w mieście naszą skórę może spotkać niekorzystnego. Zawartość takich składników jak peptydy, ceramidy, kolagen, substancje mineralne czy substancje nawilżające z kwasem hialuronowym na czele sprawiają, że ta warstwa jest wzmocniona. Przez to booster wzmacnia też działanie innych kosmetyków pielęgnacyjnych. Stosujemy go właśnie na oczyszczoną skórę albo możemy dodać jego odrobinę do innych kosmetyków, na przykład do kremu. Producenci oczywiście bardzo nadążają za tym, co piszczy w kosmetycznej trawie, dlatego takie nazwy jak ampułka czy booster bardzo dobrze brzmią w przekazie marketingowym, zwłaszcza jeżeli chodzi o nowe kosmetyki. Mam nadzieję, że ten odcinek wyjaśnił Wam jednak różnicę między tymi różnymi formami, które choć łudząco do siebie podobne, odpowiadają za nieco różne rzeczy. Dajcie znać, czy stosujecie którąś z tych form, czy któraś jest Waszą ulubioną. Bardzo chętnie poznam Wasze zdanie. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za dziś. Jeśli film Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie pod nim kciuk w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to również gorąco Was do tego zachęcam. Dbajcie o siebie. Dzięki i do zobaczenia.